Burning down, it's burning high. When ashes fall, the legends rise. We burn it out a mile wide. When ashes fall, the legends rise.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na kolejny materiał poświęcony Rainbow Six Siege, a dzisiaj zajmiemy się oczywiście sezonem pierwszym roku ósmego. W ostatnim materiale przedstawiłem Wam wszystko praktycznie, co wydarzy się w roku ósmym. Dziś zajmiemy się tylko i wyłącznie sezonem pierwszym, jak również porozmawiamy sobie o nowym operatorze i jej zależnościach, synergiach itp. Itd. Wszystko, co związane z tym tematem Brawy. Oczywiście operacja Commanding Force wejdzie 7 marca 2023 roku, to jest wtorek. I tutaj nowy operator to jest punkt pierwszy, Brava z Brazylii. Ale jeszcze pokrótce przedstawię Wam to, co będzie miało miejsce w tym pierwszym sezonie. Po pierwsze, oczywiście nowy system przeładowania, po drugie zmiany w dodatkach broni, czyli kompensator, redukcja odrzutu poziomego z 15 do 35 i hamulec wylotowy, redukcja odrzutu pierwszego strzału z 45 do 50. Zmiany na dronie elektrycznym Twitch. Oczywiście w konsolach mamy tutaj rozwiązanie, czy próbę rozwiązania spraw związanych z myszkami i klawiaturami. Mamy również aktualizację do systemu reputacji związaną z czatem głosowym. Jeżeli chodzi o mapkę Emerald Plains, to będzie tylko i wyłącznie dostępna na początku sezonu, potem zostaje wycofana. Również bardzo fajna i ciekawa zmiana to oczywiście operatorzy, którzy dostaną jedną lub dwie dodatkowe specjalności, czyli będą jak gdyby bardziej kompaktowi, będą bardziej mogli działać wielowarstwowo, wielowątkowo na mapie, nie będą tylko i wyłącznie skupieni na tej jednej swojej umiejętności, co uważam jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi o tak zwane wydarzenia, to tutaj Rainbow is Magic powróci w sezonie pierwszym jako Rainbow is Magic The Teddy Conflict Rules z nowymi pakietami. Również pakiety Outbreak, które są bardzo popularne w tej grze, powrócą w sezonie pierwszym z rozszerzoną kolekcją. Nowe skiny dla dronów, oczywiście wyzwania dla nowicjuszy, którzy realizując te zadania będą mogli sobie odblokować poszczególnych operatorów, nie wydając na to żadnych pieniążków. Także te rozwiązania są tutaj zastosowane i ten pierwszy sezon wydaje się bardzo fajnym i przyjemnym sezonem, jeżeli chodzi o zmiany. No ale tutaj najważniejszy oczywiście jest operator Brava, która pochodzi z Brazylii i gra w drużynie atakującej. Pochodzi oczywiście z Brazylii, tak wspomniałem, i siły specjalne to Departamento de Policia Federal oraz organizacja w R6 Viper Strike. Jeżeli chodzi o powiązania rodzinne, to tutaj Vicente Capitao Souza jest jej kuzynem, więc tutaj mamy nawiązania rodzinne, tradycyjne, czyli te siły specjalne i walka na tym polu przez rodzinę Brawy oraz Vincente de Souzy. Jeżeli chodzi o podstawowe elementy tego operatora, czyli prędkość 3, bardzo szybki operator, pancerz 1, oczywiście broń główna to mamy do wyboru shotgun KMRS oraz karabin Para 308. Myślałem, że będzie inny karabin. Miałem nadzieję, że wprowadzą coś nowego, bo powiem Wam szczerze, że ten karabin Para 308 nie przekonuje mnie od początku tej gry. Nie wiem dlaczego, nie potrafię sobie poradzić z tym karabinem, w sensie dziwnie się nim gra, dziwnie się nim strzela, taki jakiś niby słaby, troszkę taki niedorobiony, jeżeli chodzi o te obrażenia, nie wiem, ale może się przekonam w tym sezonie na plus. Jeżeli chodzi o broń dodatkową, to Super Short oraz USP-40 i dwa elementy do wyboru, granaty smoke'owe oraz claymory tutaj mamy w tym podstawowym wyposażeniu. Co jeszcze jest ważne? Posiada dwa drony podstawowe i dwa drony ze swojej umiejki, czyli te drony związane z hakowaniem, co daje nam 4 drony, które mogą włamać się do 6 urządzeń przeciwników. Naprawdę spory zapas i spore pole do manewru. Oczywiście twórcy zakładają tutaj nam, narzucają z jednej strony, że operator ten w trybie rankingowym oraz nierankingowym nie może być banowany przez 2 tygodnie. Z jednej strony rozumiem ich chęć do zmian, chęć do tego, aby zmuszać graczy do tego, aby uczyli się nowego operatora, tak samo jak w przypadku mapy, zmuszają w cudzysłowie graczy, żeby grali tą mapę. I ja to rozumiem. Również spotykam się, czytam różne opinie, że to tak nie powinno być, że ktoś nas do czegoś zmusza, ale sami zobaczcie, jak to wygląda tak naprawdę w całej historii tej gry. I niestety mam wrażenie, że gracze nie lubią grać nowych map, nie lubią grać nowych operatorów itp. Itd., co wpływa również na poziom ich gry, poziom znajomości map, który jest naprawdę, powiedziałbym, słaby. Znamy tylko te podstawowe mapy, które gramy od iluś tam lat. Te nowe są unikane przez graczy i właśnie to jest ten element, który uważam za pozytywny mimo wszystko. Uczmy się tych nowych map. Sam mam problemy z mapką Nighthaven, ale jak gram ją, muszę ją grać i muszę się jej nauczyć, to jest po prostu coraz lepiej. I uważam, że to rozwiązanie, mimo że jest kontrowersyjne, jest dobre dla gry i dobre dla graczy. Jeżeli chodzi o umiejętność, czyli gadżet, dron, klucz. Kludge się pisze, no nie wiem, jak to się czyta, ale w ten sposób to jest tutaj zaznaczone. To jest zdalny dron wyposażony w elektroniczny laser. Fajne jest to, że w tym dronie zmienili ten interfejs i on jest bardzo prosty podczas użytkowania. Zadbali o to, aby ten ekran pozostał wolny od jakichkolwiek modeli projektowych. Również jest nowa nakładka, która ostrzega graczy, gdy zmiana konkretnego gadżetu zostanie pomyślnie przeprowadzona. To są bardzo fajne zmiany technologiczne. Uważam, że grę należy upraszczać, a nie ją komplikować i to jest bardzo fajna zmiana, jeżeli chodzi o ten aspekt techniczny. Jeżeli chodzi o trzy rzeczy, które są tutaj w tym operatorze bardzo ważne. Trzy rzeczy, które będą wykorzystywane przez graczy i do których należy właśnie skierować Bravę. Po pierwsze, eksploracja mapy, po drugie, hakowanie gadżetów wroga i po trzecie, zbieranie danych wywiadowczych. To są trzy elementy, które będą tutaj mocno, mocno wykorzystywane przez graczy, mam nadzieję. Oczywiście, jak działa ten sprzęt? Znajdując się w zasięgu i linii wzroku elektronicznego gadżetu obrońcy, Brava może zhakować gadżet, powodując jego samozniszczenie lub obrócić jego efekty przeciwko obrońcom, którzy w przeciwnym razie byliby niewrażliwi na takie zmiany i na swój zestaw gadżetów defensywnych. Oczywiście Brava może zmienić każde elektroniczne urządzenie obrońcy w atakujące, ale pamiętajcie jedno. Dron Brawy nie działa na drony, tylko na urządzenia, z wyjątkiem oczywiście drona Yokai. Tak więc tutaj to jest bardzo, bardzo ważne, a dlaczego to w dalszej części materiału. Jeżeli chodzi o synergię i współpracę operatorów, to tutaj IQ i Zero na pewno powinni być używani w tym zestawie, z racji tego, że mogą oni za pomocą swoich gadżetów zlokalizować gadżety obrońców, które później może Brava zhakować bez zbytniego poruszania się po mapie i szukania ich po całym aspekcie mapy. Tak? Tak więc tutaj tych dwóch operatorów naprawdę z synergią wygląda bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o drona, to oczywiście może on zakłócać wrogą obserwację oraz może zmieniać tą technologię obrońców na technologię atakujących. To są dwa bardzo ważne, kluczowe elementy, jak również może zbierać te inicjatywy, czyli te dane wywiadowcze oraz może być wykorzystywany do kontrtaktyk. Jeżeli chodzi o gadżety, które może zhakować, to tutaj mamy takie elementy jak wrota Suri Aruni mogą być przekształcone, urządzenia Banshee Melusi przekonwertowane, druty rażące Bandita zniszczone, elektropazury Kaida również zniszczone, urządzenia Kapkana przekonwertowane, grzmoty Eli przekształcone, kamerki Valkyrie przekonwertowane, oczy Maestro przekształcone, miny Gulesiona przekształcone, dron Yokai Echo przerobiony na dron ataku, Zagłuszacze sygnału Muta przekonwertowane, stacje Kona Thunderbirda zniszczone, pułapki Thorn przekonwertowane, granaty gazowe Smoke'a zniszczone, C4 obrońcy zniszczone. Oczywiście przekonwertowane mogą być również kuloodporne kamery obrońców, jak również wszystkie domyślne kamery zależne po stronie obrońców mogą być przekonwertowane. Także widzicie, aspekt działania tego operatora i tego elementu jest naprawdę spory. W moim odczuciu zmienia to naprawdę grę. Jak będzie? Zobaczymy w praktyce, ale w moim odczuciu są to duże zmiany i jeżeli ktoś będzie się specjalizował w używaniu Brawy, naprawdę może swojemu zespołowi dać dużo, dużo pozytywnych aspektów na mapie. Naprawdę wiele elementów i rozwiązań może być zastosowane przy szybkim rushu na sajty. Naprawdę może być przy współpracy z innymi graczami rozwiązań multum bardzo, bardzo ciekawy. Jak zachowają się obrońcy w tym przypadku? Czas pokaże. Jeżeli chodzi o kontry drona Brawy, to tutaj oczywiście po pierwsze te gadżety zhakowane przez drona będą otoczone słabym czerwonym i niebieskim światłem. Będziemy po prostu wiedzieć, czy one są nasze, czy po stronie przeciwnika. Oczywiście szkodnik Moziego może przejąć kontrolę nad dronem, co pozwala mu włamać się do gadżetów atakujących i obrócić je przeciwko atakującym. To jest naprawdę synergia, powiązanie, matematyka. Musimy być tutaj czujni i uważni, bo Mozzie to jest operator, który teraz wyrasta na must have. Kolejny skaner elektryczny Solisa może zlokalizować i śledzić drona. Zakłócacze sygnału Muta mogą wyłączyć drona, ale pamiętajcie, że nadal może on zhakować te urządzenia, jeśli znajdują się w jego zasięgu. Tak więc tutaj też trzeba być bardzo mocno czujnym i to wydaje się dość OP. Przynajmniej na teraz. Nie wiem, nie gram TS-ów, więc nie wiem, jak to wygląda, ale wydaje mi się, że ten operator jest dość OP i tutaj jakieś zmiany zapewne będą, bo to wszystko zmienia naprawdę nam grę, jeżeli chodzi o atak, zmienia nam grę, jeżeli chodzi o obronę. Jeżeli chodzi o inne zależności, to tutaj jest bardzo ciekawy przypadek właśnie, jeżeli chodzi o drona Yokai. Jeśli Brava przejmie drona Yokai, Mozzie może odzyskać drona za pomocą szkodnika. Właścicielem drona Yokai po przejęciu będzie po prostu Echo. Kiedy Brava przejmie drona Yokai, nie można wtedy sprawdzić, czy dron Yokai jest przyjazny, czy nie, za pomocą pingowania. I to jest taki element, który tutaj może być naprawdę trudny, jeżeli chodzi o rozwiązanie. Możemy tylko się sugerować tym światłem, a nie możemy go sprawdzić pingując, czy jest to nasz dron, czy atakujący. Tak więc tutaj to jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Brava może zmienić każde elektroniczne urządzenie obrońcy w atakujące. Jeśli Mozzie złapie drona Brawy, może zmienić dowolne urządzenie elektroniczne atakującego w urządzenie obrońcy, takie jak na przykład Claymory czy Airjaby. To jest naprawdę bardzo ciekawe i w moim odczuciu bardzo zmieniające grę, nadające Moziemu nowy wymiar, jeżeli chodzi o pick rate. Tak uważam. No bo co przeciwko Brawie? Tylko w tym wypadku Mozzie. Zapowiada się bardzo fajna zabawa, w cudzysłowie oczywiście, bo dobrze wiemy, że mamy w rundzie 3 minuty czasu i takie zabawy z synergią, powiązaniem i zależnościami mogą nam tą grę sprowadzić do aspektu rywalizacji, jeżeli chodzi o drony i przechwytywanie. Więc tutaj naprawdę jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało w praktyce, jak będzie się grało przeciwko innym, wykorzystując te wszystkie elementy. Tak więc pamiętajcie, to jest naprawdę teraz w moim odczuciu wyższa matematyka, trochę fizyki i więcej współpracy, jeżeli chodzi o linię defensywną, jeżeli chodzi o linię ofensywną między operatorami. Nie wiem, czy ostatecznie ten operator jest taki super, ale na pewno zmienia nam podejście do gry. Na pewno, jestem o tym przekonany, bo ta zespołowość teraz musi być jeszcze bardziej po stronie obrońców, naprawdę jeszcze bardziej połączona ze sobą. Po stronie atakujących, jeżeli chcemy wykorzystać Brawę w odpowiedni sposób skuteczny, no to muszą się te synergie połączyć z innymi operatorami na zasadzie współpracy i tak to właśnie można działać, tworząc luki, tworząc przejścia i odwracając to, co obrońcy sobie zaplanowali. Tak więc tutaj naprawdę jest duże pole manewru. Jak to będzie wyglądało? Zobaczymy. Serwer zweryfikuje, jak to mówię. I zapowiada się bardzo ciekawy pierwszy sezon. Tak więc jeżeli chodzi o Brawę i drona, umiejętności, to jest wszystko, co Wam przygotowałem dzisiaj. To są najważniejsze rzeczy. Myślę, że to jest duży game changer w tym momencie, jeżeli chodzi o operatorów. I tak jak wspomniałem w samym materiale nieraz, naprawdę synergia, współpraca staje się kluczem, żeby dobrze wykorzystywać Brawę. Mozzie zostaje operatorem w moim odczuciu must have, który również dzięki współpracy z defensywną może odwracać te wszystkie rzeczy, które odwróciła Brava.
Ale jak to będą gracze wykorzystywać, to czas pokaże. Jak to będą wykorzystywać profesjonalni gracze i na co będą się skarżyć lub co będą chwalić, zobaczymy w praktyce. Naprawdę dla mnie wygląda na to, że ten pierwszy sezon będzie ciekawym sezonem z racji tego, że ten operator, zależności, synergie, współpraca, a z drugiej strony koniec zbierania danych, jeżeli chodzi o system rankingowy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w sezonie pierwszym roku ósmego, czy to ma jakieś w ogóle przełożenie na to, co zostało zebrane i to będzie w jakimś innym algorytmie przetwarzane, właściwym już. Zobaczymy. Tak więc zapowiada się bardzo ciekawy pierwszy sezon. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oczywiście zapraszam Was do Polskiej Grupy Wsparcia R6, obecnie jedynej aktywnej grupy w Polsce, która ma na bieżąco info o grze. Oczywiście na moje streamy na Twitch, gdzie będziemy grać od środy w nowy sezon. Tak więc zapraszam do wspólnej gry, zapraszam do oglądania i zobaczymy, co przyniesie pierwszy sezon, czy będziemy się cieszyć, czy będziemy płakać i narzekać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia na polu cierpliwości, jakim jest Rainbow Six Siege. Hej!